Mówili, że nie da się zrobić tego achievementu. A co jeżeli powiem, że się da? Wystarczy tylko napisać knock knock. Do tego domu. Zobaczcie. Ten dom. Ten. Mam tego kotka. Pogcat. Zobaczcie. Knock, knock. Chodzimy. Hi. No ja sobie otworzyłem raz to jajeczko. Mam teraz dwa pogcaty. Jeżeli nie wierzycie, to wchodzę sobie. Achievementy. Czekajcie. Pogchamp. Nigdy nie zdobędę. Zdobyłem. Essa. I co? Wystarczy tylko wejść do tego pomieszczenia i już macie ten achievement. Jak z niego wyjść? Proste. Hie, hie. Tak się to robi, a nie jakieś poradniki. Jak coś, to od seniora. Pozdrawiam seniora. I pa. Też sobie weźcie tego achievementa. B- możecie się pochwalić kolegom.